Bardzo korci mnie ten skorpion. Spróbuję jeszcze raz. Jest skorpion. Skupiam, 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 skupiam. Poczekaj tym skorpionem. Szczerze, kompletnie nie sądziłem, że to działo będzie się odnajdywać w tych momentach, w tych realiach WOTA. Siemanko, witajcie. Dzisiaj Oho z bazuką. Działo sto pięćdziesiąt milimetrów. Jak to określił mój widz Aspid Telebridger. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie, że chcę zobaczyć Oho na bazuce. No to proszę, nietypowo, bardzo nietypowo. Losowanie z dziewiątymi tyrami, mapa Ensk. Na pocisku hit na złocie mam sto pięćdziesiąt penetracji, a na pocisku A P sto dwadzieścia jeden. Ja nie wiem, czy ja cokolwiek zdziałam w tej bitwie. Pierwszy strzał w E pięćdziesiąt, dwieście trzy, nic nie zebrałem. W sumie rewelacja, <laughs> ale ciekawe, co będzie dalej. No, najłatwiej byłoby kogoś objechać, ale jak to brzmi, objechać kogoś oho i przebić go od boku, od tyłu z tego pocisku hit. Tak mi się wydaje, że z pocisków odłamkowo burzących raczej nikogo nie przebije, raczej. Ale to wiadomo, jak to wygląda. Czasami może też się udać. Czy M sześć się cofnie? Ona ma gąskę rozwaloną, dolna płyta dwieście pięćdziesiąt. No a ja już zbieram za trzysta osiemdziesiąt dwa. Na całe szczęście mam dużo punktów wytrzymałości, więc na trochę mogę sobie pozwolić w tej bitwie. E pięćdziesiąt chyba będzie do wyciągnięcia i z szósty oczywiście też. Nie chcę jakoś chyba jeszcze wyjeżdżać, poczekam na sto dwanaście, na siedem pięć. A na, na tej zielonej, w sensie na tartaku, jak możecie zauważyć, bardzo mocno przegrywamy. I w sumie to fajnie by było już tu wyjechać. M sześć się wychyla, ale ona jest, no trochę blokuje tam przez. A jest Skorpion, którego mógłbym strzelić. Jest też E pięćdziesiąt, dobra, strzelę w E pięćdziesiąt po prostu trzysta osiemnaście od boku, ładnie. T osiem trzy dwa pada i z szósty na jeden strzał, tak samo E pięćdziesiąt i może wjedziemy głębiej albo wrócimy się do bazy. Nasz włos-, włoski niszczyciel się wychyla. Ja nawet mógłbym dobić to E pięćdziesiąt, patrzcie, ale nie mogę obniżyć działa. O nie, E pięćdziesiąt jest za... E, chciałem powiedzieć za niska, ale dobra, już się to udało zrobić. dwa pięć siedem przejechał, dwa pięć siedem to ja nie przebiję. Ale ja myślę, żeby wyjechać na Gonzalo i na M sto trzy, skorzystam z perku Intuicja i przerzucę się na pocisk hit, na złoto i może przebiję od tyłu taką M sto trzy. To jest moje marzenie w tej bitwie. Patrzcie, to się świeci na zielono, czy to się uda? Uwaga, uwaga. Tak jest, udało się, jeszcze z podpałą, więc super, naprawdę. Mega ważny strzał <laughs> na tym odcinku został spenetrowany. Tu i odpadnie, baza wyczyszczona. Ja wracam, aż wyczyszczona, no utrzymała się, przeciwnik nie przejmuje bazy, o to mi chodziło. No jest też C S pięć dziewięć, który chce się na mnie wychylić, kątuje się, a ja mam załadowanego A P K, I tego na pewno się nie spodziewa, to nie fake konto. Ciekawe, czy ktoś założył drugie konto i teraz został nieźle zdziwiony, że dostał od Oho, które działa, które gra na tym trollganie, bo raczej się nie widuje już tego działa. Kiedyś, jak pociski odłamkowo burzące były lepsze, no to wtedy można było powiedzieć, że każde Oho ma tego trollgana. Tak teraz większość decyduje się na te normalne działa, jeżeli możemy tak je opisać. No i tu chyba, no nie, nie zdążę. Gwardzista jest tam, nawet chyba nie łudzę się, że tam dojadę. No mamy pierwsze screeny końcowe, oznaka pierwszej klasy na tym odcinku. Jestem zadowolony, bo tysiąc expa nie spodziewałem się. Myślałem, że na dziewiątych tierach nic nie zrobię, może pięćset uszkodzeń, mamy dwa tysiące, zobaczymy, co będzie dalej. Erlenberg ósemki, o, załaduję H E K na te lighty, ale chyba to był jedyny light, który przejeżdżał. No tu dojeżdża sto dwanaście, nasze T trzy cztery trzy przyjechało na drugą stronę, jest Burask. Chyba przegramy na linii zero, bardzo jest to prawdopodobne. Myślę, czy by tu się nie wcelować, ale czy ktoś nam kogokolwiek zaświeci. Bulldog przejeżdżający, Burask wychylający się. No nie wiem. Mimo wszystko trochę tych czołgów w mieście mamy, bo nawet medy podjechały. Przeciwnik ma Emila po drugiej stronie, tu jest Somuła, strzał z biodra, to nie wchodzi. Ale myślę, że Somułę może przebiłbym z pocisku hit, no nie wiem. Skracam dystans, nie mogę cały czas czekać. Muszę być aktywny w tej bitwie, bo w końcówce no to ja nic nie wyciągnę. Oho. O, zobaczcie, jak to komicznie wygląda, jak przejeżdżam, ale udało się przejechać fajnie. No, Defender jest na dobicie, to może wrócę do pocisków odłamkowych, no bo wypadałoby dobić Defendera, tym bardziej, że Somuła już jest obita na jeden strzał. Baza nam pada, Burask sobie dojechał do naszych niszczycieli, zwróćcie uwagę. No jak chcę przejechać, ja mogę coś pozbierać. Aha, nie trafiłem tego, ale nie fart. E, dobra, to jest piątka, liczę, że dobija. Dobra. Jedziemy dalej, tylko wrak Somuły. Na całe szczęście Oho jest jednym z mniejszych czołgów, na których mogę przepychać sobie bez żadnych problemów wraki, tylko ta ulic-, uliczka jest dosyć ciasna, ale udało się przejechać. cztery do trzech, e, szturmuję dalej. Może takiego Skorpiona bym dopadł i przebił z pocisków odłamkowych, to by było marzenie w tej bitwie kolejne, e, które może się spełni. Bezeta jest też po prostej. Szukam Skorpiona, może on nie uciekał, może gdzieś tu został. No i gdzie jesteś, Skorpionie? Szukam cię. Halo, halo. Jest Skorpion. Zatrzymał się, dostał spota. Uwaga, skupiam celownik. Czy to trafię? No nie, żarty sobie robicie. Jakbym załadował pocisk yy, zwykły przeciwpancerny, to bym go przebił na pewno. A tak go strzeliłem w gąskę za czterysta siedemdziesiąt siedem. No i mam B Z. Co zrobić Oho kontra B Z?
Dojecha... No, tu my tu się posypaliśmy również. Chyba załaduję pociski hit na tą B Z i szukam włazu, jak będzie się wychylać. B Z ma plecy, halo, musisz odwrócić się, masz plecy. Nie widzisz, dostajesz od obsydiana? Dobrze, teraz pokaż mi tam bok wieży. Ja przebiję w bok wieży? Przebiłem! <laughs> O, dobre zaskoczenie, sześćset dwa. Nie myślałem, że może nie przebiję. Ale no B Z może być rozwalona przez obsydiana. Zobaczmy, czy obsydian zdąży, bo tam jeszcze inne czołgi strzelają. Proszę. Oj, nie przebił obsydian. B Z dobiła. Czy ja przebiję? Przebiłem. Chowam się od Skorpiona. Elegancko. Burask może być... Oho, podjeżdża Burask. Ale Burask nic mi, znaczy nic mi nie zrobi. No odda dwa strzały i tyle. A tak to... Nie wiem, czy on chce wyjeżdżać. Przerzucam się na pociski odłamkowe, bo on się pogubił. On się pogubił w tym, co robi. Aha, zobaczcie, że nie mam depresji działa, bo to działo z przodu mnie tak zasłania. Od boku, tak jest, osiemset dziewięćdziesiąt dwa. Co to jest za odcinek? E, drugie przebicie takie fantastyczne. Znaczy to było takie pierwsze fantastyczne, może tak to opiszę. Ale Burask jest na jeden strzał. Nie wiem, zabłąkał się. Zobaczcie na depresję działa w tym czołgu. Jak pojadę od prawej, no to mogę obniżyć działo, a jak jestem z przodu, to automatycznie to się tak podnosi. No taka uwaga drobna. Nie, nie powinienem się na niego wychylać, bo wiem, że zbiorę od Skorpiona, który jest tam w narożniku. No i do go dobił T trzy cztery trzy, więc fajnie. Wychylę się na Skorpiona na ślepo, oddam strzał. O, nawet nie wiedziałem, gdzie to poleciało i czy doleciało. Nie, może on jest gdzieś tutaj? Może nie. Nie mam spota po strzale. Spróbuję pojechać na drugą stronę i wyczyścić Panterę Ferdynanda. O, jednak jestem wykryty. Ale okej, jestem też bezpieczny. Przejeżdżam sobie tutaj. Chyba nie jest łatwo utopić Oho, bo widzicie, jest to czołg taki wysoki, że w tej wodzie to e, nawet nie było e, po chwili podtapiania. Skorpion nie powinien mieć zasięgu rysowania na mnie, to też jest dobra informacja. Jadę po Panterę. Panterę może przebije, Indiana może przebije, oni są w Plutonie, więc mogą być około siebie. Ferdynanda no raczej nie będzie łatwo, chyba że bokiem. Ferdek odwraca się na mnie, ale to ja go spotowałem, to też jest bardzo ciekawe. A Skorpion jednak miał jeszcze rysowanie na mnie. Muszę odjechać trochę dalej od tego Skorpiona. Indian Panzer z biodra tak sobie strzela, może wejdzie, może nie. Skorpion nie powinien mieć zasięgu już rysowania w ogóle. Nadal mam pięćset pięćdziesiąt punktów wytrzymałości, to znaczy, że jestem na dwa, może nawet i trzy strzały, w zależności od tego, kto do mnie strzela. Skracam dystans, tysiąc osiemset po asyście, w ogóle to też jest niesamowity wynik, tak mi się wydaje. No i Pantera, mam załadowane pociski przeciwpancerne, to powinno wejść, to powinno wejść w dolną płytę, o ile trafię. I trafiłem, sześćset dwadzieścia sześć, no Poezja. Dlaczego ja nie grałem Oho z tym działem wcześniej? Chyba w ogóle nie grałem Oho, ale no jest bardzo ciekawie. Dobra, to może jakiś strzał na ślepo. Ta lokalizacja, skupiam, strzelam i czy to wejdzie? Aj. No gdyby to weszło, moi drodzy, gdyby to weszło. Oho, jest Progetto, strzelam, leci. Nie przebito osłony. Poważnie? Miałem załadowane pociski przeciwpancerne, bo tak wydawało mi się, że będą najsensowniejsze. Ale chyba jednak nie do końca. Dobra, Skorpion był gdzieś tu. Leci, leci. I chyba nic. Druga bitwa i znowu oznaka pierwszej klasy. Jestem niesamowicie zadowolony z tego odcinka. Jak to wygląda? Bezpieczna przystań. Spróbuję powychylać się w tym bunkrze, bo nie wiem, co innego mogę zrobić tym czołgiem. Czy to będzie dobre? O kurczę, dwa obsydiany. Strzeliłem go za sto dziewięć. Okej, jestem tu sam. I z racji tego, że Oho ma dosyć wysoką sylwetkę, to jest akurat zaleta niektórych pozycji. To spróbuję podjechać za to takie kontenery tutaj, które wam zaznaczam. Tu powinno być bardzo fajne granie na nich. O, dokładnie stąd. Zobaczymy, czy coś zrobię temu obsydianowi. Mam załadowane hity, ale jak widzicie, jest spory problem. Tak samo e, nic nie zrobię V C, więc wracam do pocisków odłamkowych, no bo nic tu innego nie ma. A, chciałem w tego lisa od boku, nie wiem, czy widzieliście to, ale szkoda, że się nie udało. Ta pozycja jest bardzo ciekawa, bo stąd można no, powychylać się wręcz na wieżę, tylko może Oho nie jest idealnym czołgiem do takiego rozwiązania, bo Oho ma akurat te garnki i tak dalej, ale no mimo wszystko można tutaj pokombinować. Dobra, strzelam do Oho. Aha, nie przebite osłony, to mogłem już fałkę strzelać. No i tak się żyje na tej bezpiecznej przystani. Wychylam się, przeładowany, strzelam w fałkę. Aha, ona mnie przebija za pięćset dwadzieścia osiem. Gdzie wycelowała? No po jarzmie działa, po jarzmie działa. Więc no niestety. Szkoda, że tego pancerza nie ma dobrego na górze. Dobra, spróbuję jeszcze raz. Fałka nie trafiła. Jest Oho, dolna płyta, skupiam, strzelam. <gasps> Skorpion był! Gdybym poczekał sekundę. Bardzo korci mnie ten skorpion. Spróbuję jeszcze raz. Jest skorpion. Skupiam, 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 skupiam. Poczekaj tym skorpionem. Pięknie stoisz. dziewięćset jeden to jest strzał tego odcinka chyba. Nie pobiję tego. Za dziewięćset jeden w matchmakingu na pełne ósme tiery udało mi się kogoś przebić. Wiecie, myślałem, że rzuci mnie może na siódemki, szóstki, tam oddam jakiś super strzał, ale no rzuciło mnie na ósemki, na dziewiątki i jakoś to wyszło. Przerzucam się na pociski hit. Jeżeli te czołgi będą od boku przejeżdżać, to wolę strzelać z hitów do nich. Tu obsydian dojeżdża, tu jest drugi, bok wieży, bok wieży, come on, come on.
A i poleciało to za wysoko, gdyby poleciało to niżej do lewej, to by to weszło. No przeciwnik przesadził, podjechał zbyt agresywnie i to się źle dla niego skończyło. Fałka przejeżdżająca, ja bym się chciał od niej schować i wyjechać bardziej, skupić się na obsydianie. Fałka strzela, ja się kontuję, powiedzmy coś ala. No, powinniśmy wygrać. Powinniśmy wygrać. Defender i B Z jak podjadą. Ten obsydian jest trochę problem. Nie wiem, czy mogę przebijać te obsydiany. Oj, nie mogę, nie mam depresji działa. W to miejsce, widzicie, w ten wizjer, mogę przebić go. To jest chyba jedyne miejsce, gdzie go przebiję. Mam od tyłu, od boku. Dobrze, wchodzi to sześćset sześćdziesiąt pięć. Burask do mnie podjechał. Czy Burask rozwali mi tego? Proszę, nie przebił, niestety. Burask nie przebił. A M X sześćdziesiąt pięć T jest z pleców. E, chyba trochę źle oceniłem sytuację. Wydawało mi się, że mamy ich pięknie tutaj zamkniętych i wygramy z nimi, ale aż tak pięknie to nie wygląda na tych obsydianach. A tu nie przebiłem. Myślałem, że to poleci w silnik, a nie przebiłem. No i obsydiany mnie rozjeżdżają. Oj, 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 nic nie zrobię. Mam dętkę. Ale przynajmniej Buras zrobił uszkodzenia dzięki temu. No ale szkoda. Tutaj źle przeczytałem to wszystko. Mogłem nie podjeżdżać do obsydianów, to był błąd. Wyjechały na mnie, mnie skasowały. Wydawało mi się, że mam tam więcej czołgów i to lepiej będzie wyglądać. Niestety nie. Lecimy jeszcze jedno. Lodowiec. Może będzie wjeżdżać Batchat dwanaście T, dlatego zatrzymam się na chwilę. Skupiam celownik. I uwaga, uwaga, strzelam w Batchata. Mmm, strzeliłem go za pięćset. Oczywiście celowałem w Batchata A P, bo widziałem, że Batchat dwanaście T już nie ma tyle H P, e, ale nie udało się przebić. Trudno, chociaż gąska siadła, e, no ale lecimy do czołgów ciężkich. Szczerze, kompletnie nie sądziłem, że to działo będzie się odnajdywać w tych momentach, w tych realiach WOTA, w szczególności po nerfie pocisków odłamkowo burzących. Wydawało mi się, że nic nie będę robić, a ja jestem praktycznie cały czas aktywnym czołgiem w bitwie i jakoś nie uważam, że super pozycjonuję się albo nie wiadomo co wyczyniam. Po prostu jeżdżę na typowe miejscówki i zawsze ta okazja, gdzieś jakiś czołg bez pancerza, coś się przytrafi. No zobaczcie tutaj. Teraz ba... No dobra, nie zobaczycie. E, myślałem, że odeślę Batchata do garażu, ale może to, to zrobię za dziesięć sekund, bo on jest coraz bardziej odważny. O, Charmle jeszcze może być, to jest czołg, który mogę strzelić za siedemset, przebić go. Uwaga, uwaga, Charmle bokiem, on strzela magazynek, byle żeby nie oddał drugiego. No i kurczę, oddał prawie że jeden strzał z drugiego magazynka. No ale i tak jestem zadowolony z tego, no bo ja mam dużo H P, to była dla mnie bardzo pozytywna wymiana mimo wszystko, e, bo no z Defenderem i Phase'em jakoś chyba mega dużo nie zrobię. Defender będzie się kontować, więc strzelam z burzaków, zobaczymy w gąski za dwieście siedemnaście, więc coś tam mu zrobiłem, co prawda może to nie jest jakoś super, ale no Muszę się cofnąć, bo są problemy na tej stronie. Defender będzie podjeżdżać. T siedemdziesiąt siedem tutaj. Fajnie by było oddać strzał Defendera i się cofnąć. Tego skupiam celownik. Dalej już stąd nie ucieknę i tak. Defender wjechał sobie tutaj. Jakby wyjechać na... No nie, nie wyjadę na plecy Defendera. Tu wyjedzie... O, Face może być bokiem. Widzicie Face'a bokiem? On jest teraz idealnie bokiem. Przerzucam się na pociski A P, bo z hitów mogę strzelić za zero. I weszło to, to weszło za sześćset sześćdziesiąt cztery. Tylko dojeżdża do mnie dwa siedem siedem. I ja nie wiem, co ja zrobię dwa siedem siedem. Nie jestem w stanie chyba go ruszyć. Rozwalił mi gąskę, więc cofka. Jest Defender. U mnie pięć sekund przeładowania. Eee, Defender jest bokiem, a ja jeszcze ładowałem. No ale nie, muszę wrócić do pocisków odłamkowych. Dobra, strzałem z haków sto pięćdziesiąt dziewięć. Stara meta mi się już przypomniała, jak zawsze się strzelało w czołgi, które się kątują z pocisków odłamkowych, ale jak widzicie, to było skuteczne, bo dzięki temu Obsydian ma na gąsce obiekta, on się nie rusza, więc w sumie nie było to jakieś słabe zagranie. Tu go i tak nie przebiłbym z pocisków hit. Znowu go gąskuję, sto pięćdziesiąt pięć. Nadal pociski odłamkowe, o dziwo, działają, to jest niesamowite. Nie sądziłem, naprawdę nie sądziłem. Dobra, chyba podjeżdżam, ponieważ my mamy Obsydiana, my mamy T pięć pięć A i mogę liczyć od nich na wsparcie. E, przerzucam się na pociski A P, wyjadę mu od tyłu, przecież to może być przebicie. I jest to przebicie, tylko szkoda, że akurat on, e, nie miał tyle H P, ale i tak bardzo dobrze. Jest frag, my utrzymaliśmy tę stronę, głównie dzięki T pięć pięć A i Obsydianowi. E, nie ma phase'a. U mnie załadowany pocisk przeciwpancerny, będzie bok, y, Iron Arniego, ale Tygrys do mnie celuje i Tygrys powinien się teraz odwrócić, bo dostał. Zaraz Defender powinien zostać rozwalony. Wychylam się na Iron Arniego, jest bokiem. Czy ja to przebiję? Nie, nie przebiłem. Ajajajajaj, szkoda. Mogłem to chyba jakoś lepiej wycelować. Tak mi się wydaje. Naprawdę wielka szkoda. Ale chyba już go zjadą z tej górki, zjedzą, przepraszam. Jadę po tę trzydziestkę, tu jest jeszcze szansa, szkoda, że jestem teoretycznie na jeden strzał od niej. Jest ta trzydziestka, ale ona nie ma H P. Dobra, oddaję taki strzał, bo wiedziałem, że nie zdążę skupić celownika. A jednak zdążyłbym skupić celownik. Myślałem, że tak szybko ją rozwalą, wiecie o co chodzi, że mi się nie uda, a jednak nie miałem racji. Ajajaj. I kolejna odznaka pierwszej klasy, wynik drużynowy, trzecie miejsce w tabeli, prawie znowu tysiąc expa, dwa sześćset, jeden frag. No, walczyłem z dziewiątymi i ósemkami, dobrymi ósemkami jak Defender, Iron Arnie, Obiekt siedem siedem A i tak dawałem radę zdziałać. Oczywiście z drużyną. Gdyby nie drużyna, to bym szybko zginął i dużo nie zrobił. To też trzeba zaznaczyć, że miałem trochę tego szczęścia, ale przecudnie się bawiłem. Dziękuję wam za ostatnie subskrypcje, które zostawiacie. To jest lista ostatnich dziesięciu subskrybentów. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to śmiało zapraszam. Dziękuję też wszystkim ostatnim wspierającym, którzy wspierają mój kanał. Zapraszam was serdecznie na moje transmisje na żywo na YouTubie już są od prawie tygodnia. A na sam koniec zapraszam was oczywiście do sklepu Eneba, z którym współpracuję ponad dwa lata. Gry sezonów, które musicie zagrać, między innymi taka promocja. Może coś was zainteresuje i chcecie kupić, no to oczywiście korzystajcie z mojego linku w opisie. Plus przez kilka dni jest specjalna oferta dla PlayStation Network sto złotych. Kod, jeżeli macie konsolę PlayStation, to możecie kupić ją taniej. Tutaj pokazuję dziewięćdziesiąt złotych, ale jak wklepiecie kod P S N P L N sto i klikniecie zastosuj, no to wtedy wychodzi wam siedemdziesiąt siedem złotych za kartę wartą sto złotych, więc myślę, że jest to opłacalne, jeżeli ktoś jest oczywiście zainteresowany, żeby kupić taką kartę do doładowania na PlayStation. A jeszcze są też oczywiście inne tytuły, inne gry, inne e, możliwości na Enebie. Polecam wam serdecznie sprawdzić. Link do tej karty PlayStation Network będzie w komentarzu przypięty i kod oczywiście, żeby, żeby sobie skopiować. Tak samo jak mój link do Eneby, zapraszam was serdecznie. Dziękuję za odcinek, trzymajcie się, miłego dnia, ja się z wami żegnam, to elo.